Małe, sprytne zmiany, które nie wymagają od Ciebie za dużo pracy, a za które skóra realnie Ci podziękuje. Zmiany są mega proste, a różnice dla Ciebie naprawdę zauważalne, a mikronawyk przedostatni to dla mnie totalny, totalny game changer. Jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki i ogromne brawa dla Ciebie, że nie jak każdy tylko mówisz, że zdrowie jest dla Ciebie ważne, ale realnie robisz coś, co pomoże Ci budować zdrowszą przyszłość. Mikronawyk numer 1. Jedz codziennie marchewkę lub inny mocno pomarańczowy owoc, na przykład brzoskwinie, bataty, dynię, paprykę. Z nich wszystkich marchewka nie tylko jest najtańsza, ale też tutaj króluje to cudne źródło beta-karotenu, z którego później powstaje witamina A, czyli retinol. Tutaj mała uwaga, wbrew temu, co ostatnio jest dość popularne na social mediach, jedzenie beta-karotenu, z którego później powstaje retinol, to nie to samo, co stosowanie retinolu na przykład na twarz jako krem. Na marginesie mi maść z retinolem cudnie pomogła na trądzik bakteryjny, ale to nie to samo. Ale no umówmy się, to co jemy, a to co kładziemy na naszą twarz, no działanie w naszym organizmie jest diametralnie inne. Ale wracając do naszego beta-karotenu, to silny przeciwutleniacz, czyli związek, który pomaga nam gasić stan zapalny. On i inne tego typu związki mogą pomagać opóźniać procesy starzenia, chronią komórki przed wolnymi rodnikami, biorą udział w odnowie, regeneracji komórek. Beta-karoten może też pomagać Ci wpływać pozytywnie na koloryt skóry, pomagając w walce z przebarwieniami. Więc codzienna marchewka dla Twojej cery i zdecydowanie nie tylko, zdecydowanie warto, plus naprawdę super tani produkt, a jest naprawdę super foodem. 2. Zrób sobie orzechowy miks dla skóry. Wymieszaj sobie na przykład pokrojone orzechy laskowe, migdały, pestki dyni i taki miks dosypuj gdzieś raz dziennie, na przykład do owsianki, na sałatkę, do zupy. Te orzechy to super źródło witaminy E, zwanej witaminą młodości. Wpływa na elastyczność skóry, na nawilżenie, zwiększa zdolność skóry do wiązania wody. I ja wiem, że po raz setny teraz wyjdzie moje super lenistwo kulinarne, ale it is what it is. Mi się czasem nie chce wyciągać dodatkowej deski i kroić orzechów do owsianki. Ja wiem, że to jest 30 sekund, ale no czasem się nie chce. Dlatego możesz raz na jakiś czas pokroić sobie więcej takich orzechów albo właśnie wymieszać je z tymi innymi pestkami i orzechami i potem tylko dosypać. Albo możesz sobie wziąć też garstkę takich orzechów i je poszatkować w blenderze i później już mieć takie gotowe, pokrojone do posypywania i nawet nic nie musisz kroić. I ja wiem, że pewnie część z Was pomyśli, że jestem jak jakieś małe dziecko, które po prostu, no masakra, nawet orzechów jej się nie chce kroić, ale jeśli możemy sobie choć trochę zmniejszyć próg wejścia do zdrowego odżywiania, dlaczego by tego nie robić? Kolejna sprawa, ja lubię sobie zamawiać orzechy przez internet, bo wtedy wychodzi taniej. Możesz zrobić sobie też wzbogacane masło orzechowe. Orzechy ziemne to też spoko źródło witaminy E. Wylałam. Za dużo ekscytacji <laughs> i za mało stabilny stół. 3. Spróbuj choć po części zamienić deserki proteinowe i odżywkę białkową na bazie serwatki z mleka na taką roślinną, na przykład z groszku. Wpływ nabiału na stan cery to kwestia bardzo indywidualna, ale z rosnącą popularnością diet wysokobiałkowych i tego, że supermarkety dosłownie zostały zalane wszystkimi fit protein produktami, które głównie bazują często na białkach mleka serwatkowego, może się okazać, że tych produktów mlecznych może być u Ciebie za dużo. Znów kwestia bardzo indywidualna, ale warto sobie to sprawdzić, bo białka mleka mogą podnosić poziom insuliny i insulinopodobnego czynnika wzrostu, co przekłada się na produkcję androgenów, która może prowadzić do nadmiernego wydzielania sebum. Z drugiej strony produkty mleczne fermentowane, takie jak na przykład jogurt, maślanka, kefir, mogą mieć wręcz pozytywny wpływ na naszą cerę, dlatego jest to naprawdę bardzo kwestia indywidualna i tego, jaki nabiał spożywamy. Jeśli ze zwiększoną jego ilością w Twojej diecie zauważasz, że z cerą może być tak średniej, to warto spróbować na przykład odżywki białkowej na bazie groszku, soi, ryżu. Tanie sprawdzone polecajki z dobrym składem tutaj. I też nie będę tutaj siać propagandy, że nabiał jest niezdrowy. Produkty mleczne, na przykład fermentowane, mogą być bardzo spoko dla naszego zdrowia. Ja osobiście nie jem ich z innych względów, ale dzisiaj gadamy tylko i wyłącznie o kwestiach dietetycznych. 4. Ogarnij ciekawszy sposób na nawodnienie. Jeśli picie dużej ilości wody to dla Ciebie żaden problem, to gratulacje, świetnie bardzo, klepię po ramieniu, ale dużo osób tak nie ma, dlatego warto szukać ciekawszych sposobów na nawodnienie, takich, które będą bardziej zachęcające. Kilka propozycji. Możesz na przykład zrobić sobie domową iced tea. Zaparz sobie herbatę miętową w takiej małej ilości ciepłej wody. Dolej trochę zimnej wody, możesz do tego dodać sok z cytryny i jakieś mrożone owoce, na przykład mrożone truskawki są najtańsze, a dodatkowo dodadzą smaczku. I masz pyszny ziołowo-owocowy napar idealny na lato. Tak samo możesz zrobić sobie z herbatą owocową. Wielu osobom pomaga po prostu dodanie do zwykłej wody trochę lodu i wtedy ta woda już jest jakaś taka ciekawsza do picia. <laughs> Oczywiście klasyki, możesz dodać tam sok z cytryny, jakieś mrożone maliny, sok z limonki, trochę liści mięty. Bazylia to jest też ciekawy sposób do wody. Naprawdę polecam sobie czasem spróbować. Nie tylko mięta. <laughs> I oczywiście najważniejszą rzeczą, jeśli chodzi o nawodnienie, dla mnie to po prostu ustawianie szklanek z wodą, a najlepiej dużych szklanek, można wziąć po prostu słoik w strategicznych miejscach, czyli tam, gdzie pracujesz, tam, gdzie śpisz i tam, gdzie odpoczywasz. Tak, żeby mieć ją zawsze przed oczami, na widoku i nie musieć się zastanawiać tylko o woda, chwytam, piję. A dlaczego to jest ważne? Ano to, ile pijesz, wpływa na nawilżenie Twojej skóry. Ma bardzo duży wpływ na jej jędrność, elastyczność i jest konieczne do jej prawidłowego funkcjonowania. Woda, nawodnienie naprawdę jedna z podstaw dietetycznych, jeśli chodzi o zdrową skórę. Szybki przerywnik, jeśli uważasz ten film za pomocny i przydatny i chcesz pomóc mi, możesz dać łapkę w górę, napisać komentarz, zasubskrybować. Dla Ciebie to kilka sekund, a dla mnie naprawdę realne wsparcie i bardzo, bardzo zawsze doceniam. 5. Dodaj sobie nasiona chia do wody. Nasiona chia to naprawdę super, <laughs> super food. Nasze jelita bardzo go lubią, to dodatkowe źródło błonnika, jest fajnym źródłem wapnia i jest też fajnym źródłem kwasów tłuszczowych omega-3. One wpływają na nawilżenie, regenerację skóry, mogą zmniejszać ilość zmian trądzikowych. W porównaniu do kwasów tłuszczowych nasyconych, które znajdziesz w produktach odzwierzęcych, te roślinne, wielonienasycone, na przykład omega-3, mogą wpływać na zwiększenie płynności łoju skórnego, czyli sebum, co wtedy mniej zatyka Twoje gruczoły łojowe. Jeśli chodzi o nasiona chia, to żeby mój i Twój organizm wydostał sobie z nich omega-3, to potrzeba, żeby nasiona chia napęczniały. <laughs> Dziwnie to powiedziałam.
Ale potrzeba. Dlatego super dorzucać je na przykład do owsianek nocnych, robić z nich puddingi chia, ale jeśli nie chcecie się tego robić, to super świetnym i bardzo prostym sposobem jest po prostu dorzucenie raz dziennie łyżki czy łyżeczki nasion chia do wody. Zostawienie jej na trochę, one sobie później napęcznieją i potem możemy wypić jak zwykłą wodę, nie zauważając, że dodatkowo dostarczamy sobie naszemu organizmowi bardzo dobrych rzeczy. I jelita też Ci za to podziękują. 6. Dodanie łyżki czy łyżeczki oliwy do dań na surowo. Na przykład polanie kaszy czy ziemniaczków, dodanie jej do surówki. Oliwa również zawiera przeciwutleniacze, czyli związki, które pomagają nam gasić stan zapalny, do tego jest fajnym źródłem witaminy E. Dodatkowo dodanie zdrowych tłuszczy do Twoich dań pomoże Ci zmniejszyć ładunek glikemiczny Twojej potrawy. I jeśli chodzi o dietę dla zdrowej skóry, to bardzo korzystnie wypada tutaj dieta z niskim albo średnim indeksem glikemicznym. Dieta z wysokim indeksem glikemicznym ma charakter prozapalny i zwiększa produkcję insuliny, co przekłada się na produkcję łoju, czyli sebum. W takim codziennym życiu najważniejsze będzie po prostu odpowiednie komponowanie potraw, tak żeby nie miały za wysokiego ładunku glikemicznego. I tutaj przydatne jest po prostu dorzucanie większej ilości warzyw i owoców. Super, jak na posiłek jest ich tak z 200 gramów, to jest wtedy miodzio. Dorzucanie, dodanie jakiegoś zdrowego źródła białka, na przykład tofu, fasoli, ciecierzycy, soczewicy, groszku i dodawanie zdrowych źródeł tłuszczy. Ale wiadomo, nauka komponowania zdrowych posiłków nie jest jakaś trudna, ale nie jest to mikronawyk. <laughs> Jak się chcesz nauczyć, jak to robić, to tutaj odsyłam do filmu. Dlatego takim sprytnym sposobem może być dorzucenie po prostu łyżeczki zdrowego tłuszczu do Twojego posiłku. Jeśli chodzi o tłuszcze w diecie na zdrową cerę, to korzystne będzie wybieranie w większej ilości tych roślinnych, na przykład z orzechów, z oliwy, z pestek, a w mniejszej ilości tłuszczy nasyconych, czyli tych z produktów odzwierzęcych, takich jak masło, nabiał, mięso, ale też w roślinnych nasycone mamy w oleju palmowym i kokosowym. Szybkie pytanko, czy chciałabyś więcej filmów z mikronawykami na różne inne strefy zdrowotno-życiowe? Na przykład mikronawyki gaszące stan zapalny albo dla zdrowej tarczycy. Daj koniecznie znać i podrzuć tematy. A i zanim do kolejnego, to jestem też ogromnie ciekawa, czy u Ciebie były jakieś takie małe zmiany, małe rzeczy, które zmieniłaś, a które zrobiły ogromny wpływ albo taki no zauważalny wpływ na Twoją cerę. Ja naprawdę bardzo chętnie przygarnę więcej tipów. Jako osoba, której co jakiś czas wraca trądzik bakteryjny, chętnie poczytam, co u Was super zadziałało. Numer 7. Choć czasem zamiana białego makaronu na razowy i ryżu na kaszę. Nie zrozummy się źle, biały ryż, biały makaron jak najbardziej mogą też być częścią zdrowej diety, ale podmianka na te wersje bardziej razowe znów może nam zmniejszyć ładunek glikemiczny Twojej potrawy, co będzie dużym plusem dla Twojej skóry. Dodatkowo dostarczysz sobie więcej witamin z grupy B, które na skórę również działają bardzo pozytywnie. Kasza gryczana to też źródło cynku, selenu, które są ekstra dla Twojej skóry. Kasza jaglana ma dużo żelaza, gryczana ma dużo magnezu, co też ogólnie po prostu pomoże Ci się czuć lepiej i mieć więcej energii, a wiadomo, że wtedy po prostu w życiu fajniej. Umówmy się, dla wielu osób, gdy mamy jakiś mocno wyrazisty sos czy pesto, nie zrobi za dużej różnicy, czy będziemy mieli makaron biały czy razowy. Zamiast jakiegoś risotta możemy zrobić sobie równie przepyszne kaszotto, a do dań indyjskich super może pasować na przykład kasza jaglana. Kolejny tip jest taki trochę bonusowy, bo nie dietetyczny, ale wiem, że Wiele osób, które dba o zdrowe jedzenie, dba też o to, żeby się więcej ruszać. A ten mikronawyk to czyszczenie telefonu, szczególnie po siłowni i po innych aktywnościach takich codziennych, bo umówmy się, niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nigdy nie wziął telefonu do łazienki na robienie dwójki. Ja nie będę rzucać, ja nie. Gdy bierzemy ze sobą telefon na siłownię, na salkę fitness, to umówmy się, nie są to najczystsze miejsca na świecie, a ten telefon, przynajmniej ja i wiele osób, które widzę w tych miejscach, no rzucamy tak sobie o, że naprawdę jest to szokujące, że jeszcze nikt mi niczym tego telefonu, który się po prostu wala tam po ziemi, nie zgniótł, naprawdę. Ale po takiej siłowni myjemy ręce, myjemy siebie, a nasz telefon często zostaje taki potreningowo brudny. <laughs> A wystarczy mega prosta rzecz. Ja wychodząc z treningu po prostu biorę te takie odkażacze do maszyn, do sprzętu i psikam sobie nimi telefon. I tyle. I czyściutki, i git. Wróćmy do tematów dietetycznych. Numer chyba 8. Dodaj sobie do choć jednego dania dziennie strączki. Znów może to być sposób, żeby zobaczyć, czy na przykład zamiana po części nabiału na inne źródła białka może nie pomóc Twojej skórze. Z kilku powodów. Po pierwsze, jeśli jesz dużo nabiału, to zamieniając po części go na źródła białka z roślin, możesz zobaczyć, jak wtedy się będzie czuła Twoja cera. Jak już wiesz, nabiał na nasze cery może działać bardzo różnie, dla niektórych może być zupełnie spoko, a u innych może stan skóry pogarszać, więc warto sobie sprawdzić, jak jest u Ciebie. Po drugie, dorzucisz sobie więcej białka do posiłków, a więcej białka to lepszy ładunek glikemiczny potraw. Po trzecie, strączki mają działanie przeciwzapalne, co super wpływa również na stan Twojej cery. No i wiadomo, są też takie rzeczy jak to, że zmieniając choć częściowo białka odzwierzęce na roślinne, super to wpłynie na stan Twojego serca, na naczynia krwionośne, pomoże zmniejszyć cholesterol, wpłynie super na glikemię, może pomóc Ci dosłownie żyć więcej, ale to są takie tam dodatkowe małe plusy. <laughs> I w ogóle nie mówię, że masz całkowicie teraz przechodzić na wege dietę lub odejmować sobie coś z diety. Ja w ogóle bardzo lubię takie podejście. Nie co trzeba zakazać sobie w diecie, odjąć, z czego zrezygnować, tylko takie myślenie, co ja mogę sobie dodać fajnego do tej diety. Na przykład czasem do jakiegoś warzywnego sosu obiadowego możesz dorzucić sobie trochę fasolki ze słoiczka, albo zrobić sobie curry i dodać do niego ciecierzycę, do zupy dorzucić trochę mrożonego groszku, do pieczonych warzyw dodać wędzone tofu. Serio, nie czego sobie zakazać, a co dobrego sobie dać. No piękne jest to podejście, naprawdę szczerze polecam. Gazowana woda, kombucha albo piwo zero zamiast alkoholowych napojów. Ja wiem, że ja się z tym alko powtarzam, ale ograniczenie go naprawdę korzystnie wpłynie na prawie każdą, jak nie każdą sferę Twojego życia. I na skórę, ojeju, jak bardzo, bardzo też. Po pierwsze, alkohol odwadnia naskórek. I myślę, że to są rzeczy, które sama też świetnie widzisz i zauważasz, bo jeśli jak się było młodszym, to jeszcze jakoś to przechodziło, choć wtedy miało to bardzo zły wpływ na nasz rozwijający się mózg. Dla nasz dorosły mózg również to ma bardzo zły wpływ. Alkohol odwadnia naskórek, co jest super łatwe do zauważenia i kto kiedykolwiek wypił więcej, ten myślę, że to zauważył. Twoje pory są rozszerzone, zmarszczki bardziej widoczne, ma też działanie zapalne. Dodatkowo odwodniona skóra ma znacznie gorsze funkcjonowanie i alkohol wpływa też negatywnie na funkcjonowanie całego naszego organizmu, co może być też widoczne w kondycji naszej skóry. Więcej o naprawdę szokującym wpływie alkoholu na stan Twojego zdrowia w tym filmie. Mnie samą przy researchowaniu tego niektóre rzeczy zaskoczyły. Ale wiadomo, jesteśmy społecznymi zwierzakami ze swoimi przyzwyczajeniami, więc na grillach, imprezkach dużo z nas ma takie przyzwyczajenie, żeby coś tam sobie popijać, coś sobie w tej ręce trzymać. Ja na przykład jak jestem na jakimś spotkaniu i gdzie jeszcze mam rozmawiać z jakimiś ludźmi, których średnio znam, to jakoś tak się lepiej czuję, jak sobie coś tak w ręce trzymam, tak wiem, co mam z rękami zrobić. One nie są jakieś takie cześć, co tam, tylko ty, ty, ty. Nie wiem, czy to ma sens. <laughs> Dlatego warto poszukać sobie zamianek i dla mnie na przykład super działa piwo zero, tylko tutaj polecam to niesłodzone, bo nadmiar cukru negatywnie wpływa na naszą cerę. Albo na przykład kombucha, albo takie gazowane wody małe w puszkach z jakimś aromatem. No to jest takie przyzwyczajenie trzymania jakiejś puszki z czymś gazowanym. Hihi, co poradzę. Daj sobie suplementy witaminy D i omega trójek koło łóżka albo koło szczoteczki do zębów. To tyczy się ogólnie wszystkich suplementów, które przyjmujesz. Jeśli dasz je sobie gdzieś na widoku, w miejscu, w które i tak kiedyś w ciągu dnia sięgniesz, na przykład po szczoteczkę, to wtedy łatwiej Ci będzie skleić sobie te dwa nawyki razem, że oho, myję zęby, potem odkładam szczoteczkę, biorę suplementy, przyjmuję suplementy, widzę je, trudniej mi o nich zapomnieć. Dokładnie to, co suplementować, rozważ indywidualnie z dietetykiem, lekarzem, farmaceutą. Jest to mega indywidualna kwestia. Jeśli interesuje Cię, które suplementy mogą mieć sens, a które są totalnym marnotrawstwem hajsu, mimo tego, że często są ogromnie promowane, to bardzo polecam ten film tutaj. Wielki przegląd suplementów. Naprawdę warto to wiedzieć, bo ostatnio suplementy są tak nachalnie reklamowane i to często tak bezsensowne, że serio nie ma co marnować swoich pieniędzy i warto być świadomym. Ale o omega-3 już wiesz, że mogą korzystnie działać na Twoją skórę. Dla skóry i zdecydowanie nie tylko, warto też rozważyć suplementację witaminą D. Ona ma wielokierunkowy wpływ na naszą skórę i na jej funkcjonowanie. Może wzmacniać naskórek, regulować podziały komórek, działać przeciwstarzeniowo, przeciwzapalnie. W naszej strefie geograficznej wiele osób ma jej niedobór, dlatego zgodnie z takimi ogólnymi polskimi zaleceniami warto ją suplementować w tych miesiącach nieletnich lub przez cały rok, jeśli nawet latem nie mamy za dużej ekspozycji na słońce. Dla zdrowia naszej skóry bardzo pomocne może okazać się zadbanie też o naszą mikrobiotę jelitową. Tu czekają na Ciebie mega proste do wprowadzenia mikronawyki, które mogą dać realną ulgę Twoim jelitom. Mega mało praca, to naprawdę są game changery dla jelit. Tutaj masz proste i pyszne przepisy na piękną cerę. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, możesz dać łapkę w górę, napisać komentarz. Ogromnie doceniam, że jesteś.